W tych... No wiesz co, w ostatnim film jest taki film dokumentalny o Adamie Michniku, który zresztą został wyprodukowany, dokumentalny, za życia, który został wyprodukowany głównie za pieniądze PISF-u i autorka tego filmu powiedziała w jednym wywiadzie ostatnio, że to jest wspaniałe, że Adam Michnik właściwie po tych wszystkich latach pozostaje tym samym człowiekiem, co wtedy, kiedy miał kilkanaście lat.
Właśnie do tego. Dokumentalny? Mhm.
I to mnie dopiero wystraszyło, bo ja bym bardzo nie chciał spotkać na ulicy człowieka, który byłby takim jak Adam Michnik, kiedy miał 18 lat, bo przypomnijmy, co on wtedy wyznawał. No to jest lekko przerażające.
A, bardzo szczególne, bardzo przerażające. A wiesz, jakbym chciał się bawić w takie, zaznaczam, uwaga, proszę państwa, teraz będzie parodia, tak, bo jakbym chciał taki ulubiony sposób pisania tej, przepraszam za słowo, mendowskiej publicystyki Gazety Wyborczej, to właściwie samo, już się tyle tego naczytałem, że samo się układa.
Parodia. Uwaga, to jest żart,
Adam Michnik, zakładając jakąś parodię Komitetu Obrony Robotników, odreagowuje swoje kompleksy, że wtedy, gdy Antoni Macierewicz, Piotr Naimski zakładali Komitet Obrony Robotników, to jego tam nie było, bo on sobie jeździł po zachodzie z paszportem, a który...
który nie wiadomo jak otrzymał. A kto w PRL dostawał paszporty?
A i wiadomo po co, a kto w PRL dostawał?
Aha.
18-latek dostał paszport i prawo jeżdżenia po Europie, a komu na tym zależało? I co? I teraz on odreagowuje te kompleksy i kiedy założyciele Komitetu Obrony Robotników budują nową Polskę, oczyszczają ją wreszcie, prawda, nadzieję, bo mając mocny demokratyczny mandat do tego, to takie, prawda, za frustraci polityczni w rodzaju Adama Michnika usiłują ukraść ich tradycje, oporniki, kody i tego.
To piękne, to piękne. Reformują Polskę, tak. To jest piękne. Jak tylko zostanę naczelnym Wyborczej, to biorę to od ciebie na pierwszą stronę.
Jakby Wyborcza to chciała... <laughs>